Witajcie, zapraszam do rozkładu dotyczącego Waszej relacji z tą specyficzną osobą, z kimś dla Was ważnym, o kim myślicie. To będzie o tęsknocie. Czy ten ktoś za Wami tęskni? Co tutaj odnośnie tęsknoty te karty chcą Wam powiedzieć? Będzie bardzo krótko. Wybierzcie sobie jedną z talii. Ja wezmę po trzy karty z każdej talii i krótko powiem, jaka to energia odnośnie tej tęsknoty tej ważnej waszej osoby, bliskiej waszemu sercu. No i przypominam oczywiście, że to rozkład jest ogólny. Trzeba z dystansem, trzeba tak na zdrowo. No, bierzemy to, co no, z nami rezonuje, a reszta, wiadomo, zostaje. To nie jest dla nas, niczego nie robimy na siłę, po prostu weźmy to, co czujemy, bo to jest ważne i prawdziwe. Dobrze, to ja zaczynam od tej grupy. Czy ten ktoś tęskni? Poproszę o informację odnośnie tęsknoty. No tu jest miłość taka, o, ale to są duszyczki. Piękna miłość, ale w takiej ryzykownej grze, w jakichś takich warunkach nie za bardzo sprzyjających. Co wy macie? Jakąś taką podwójność, równoległość, nie wiem, e, tak jakby coś się toczyło wokół was, no jakoś, nie wiem, wy w ogóle nie jesteście gdzieś obok siebie, nie jesteście razem, on tęskni ten ktoś bardzo. Tu jest e, mnóstwo wspomnień i cały czas jest ta, ta ciepłota serca, ta bliskość. To są bratnie dusze, tu są takie, no, tu jest taka miłość, taka relacja. Można nawet powiedzieć, że chyba taka, taka jedna, po prostu jedna w życiu, taka prawdziwa, szczególna i tęsknię za tobą, tak. Chciałbym sobie z tobą na przykład, nie wiem, pójść na spacerek. Jest, tu są smutne oczy, tu są chwile e, takiego oddawania się, no, fantazjom, wspomnieniom, jakimś takim. To jest taka, taka bogata przeszłość, jeśli chodzi o to, co wy razem przeżyliście, co zrobiliście, czego doświadczyliście, że tak tutaj można by tak, no nawet wiele powieści miłosnych na ten temat napisać. I ta osoba, ona nie, jakby nie funkcjonuje w pełni szczęśliwie, tak bez ciebie, Ponieważ takie może mieć mm, poczucie niespełnienia, takiego, takiej samotności, takiego serca, które no było takie spełnione, było napuchnięte, było duże, czerwone, soczyste i tak, no i tego nie ma. Bardzo dużo tęsknoty tu jest i, i tak może nawet czasem błądzi oczami, myślami, czy gdzieś cię zobaczy, czy ty może przyjdziesz, może, no nie wiem, może zapukasz do mnie albo coś zrobisz takiego, bo, bo tutaj jest taki, mm, taki jakby podryw, są takie chwile, kiedy to ja myślę, że to ty, no ja nie wiem, czy ja rozpoznaję twoje kroki, czy telefon, ja myślę, że to ty, bo gdzieś ja ciebie czuję, czuję, a w ogóle to zapach, węch, e, smak, tutaj te, mm, te zmysły, to wszystko ma takie szczególne znaczenie dla tej relacji, bo, no bo tu co, no bo tu są bliźniacze płomienie, tu jest taka, po prostu tu jest miłość. No, dla niektórych z Was to tak powiem, że to jest taka wieczna, taka jedyna miłość, która była, jest i będzie. I z tym się wiąże ogromna tęsknota. Ale jakie macie ryzyko, jaką macie, nie wiem, podwójność, równoległość, jakieś też jakby niebezpieczeństwo, to wy wiecie w tej relacji, ale tak ta osoba bardzo tęskni. Wystarczy już. Idziemy do drugiej grupy. Czy ten ktoś tęskni? Co o tej tęsknocie? Siedzę sobie i myślę. Tutaj jest tak, jesteś dla mnie ważną osobą. Mam cię w sercu, mam w myślach, ale tu jest kwestia, mm, która mnie pochłania, e, która mm, jest dla mnie, nie wiem, równie ważna, jakaś moja rola życiowa. Ja ci nie powiem, że tęsknię, bo to nie przystoi mi i to w ogóle mm, nie jest takie adekwatne do tej sytuacji, abym ci opowiadał o tym, że ja no siedzę, siądę sobie czasem, pomyślę, potęsknię, bo Bo mam piękne chwile z tobą. To nie jest tak, że coś jakby się, nie wiem, zakończyło, odpłynęło, gdzieś poszło. No nie, nie poszło, ale ja musiałem, tutaj muszę e, przywdziać taki inny kostium, bo moja rola życiowa ode mnie tego wymaga. Mam jakby wiele spraw, które mnie absorbują, pochłaniają. Jestem mm, mocno zajęty i też ja e, tym czymś, co robię, co, czymś ja się zajmuję, to ja sobie rekompensuję ten brak ciebie, ten brak nas. Nie wiem, albo ta osoba jest sama, jest singlem. Może być, ale jeśli nie jest to mm, mocne skoncentrowanie na pracy, na sprawach e, takich materialnych, przyziemnych, bo, bo, bo to mnie buduje, to mnie wzmacnia. Ja e, staram się uciekać od, od tych kwestii e, uczuciowych, bo to mnie dopada. Ja mam taki moment, kiedy ja no jestem w jakimś biegu, no ja coś robię, czymś się zajmuję, a potem ja nagle mam takiego strzała, że ja siadam i odpływam. Jesteś daleko, ale ja cię czuję, mam wspomnienie, mam, mam jakąś chwilę z tobą i bardzo chciałbym e, jakby tak się tam, no, teleportować, gdyby się dało, ale tam jest takie, to jest tak miłe wspomnienie. Tam jest tak ciepło między wami, tak szczęśliwie, taka, taka błoga kraina, taka bajka miłosna, ale za chwilę ja się otrząsam, ja się budzę, no ja się biję po twarzy, nie wiem, stawiam się do pionu i hej, ty jesteś w ogóle teraz w innym tutaj kostiumie, w innych okolicznościach i zajmij się sprawami, które cię otaczają, które masz tutaj wokół siebie, masz na głowie w życiu i ty nie możesz tak siedzieć i tak błąkać i tak tęsknić, bo to w ogóle jest, no, jakby niczego nie wnosi, nikomu, niczemu nie pomoże, niczego nie rozwiąże, więc ja się tutaj skupię na innych aspektach życiowych. Także to jest e, taka postawa bardzo racjonalna, zasadnicza, też taka, mm, takie branie czegoś na chłodno, bo, bo, bo umie sobie ten ktoś wytłumaczyć i przybrać taką właśnie postawę, że, że tak, tak jest dobrze, tak jest właściwie, inaczej być nie może i to trzeba przełknąć. No ja przełykam to przez swoje gardło, nie wiem, czy ty przełknęłaś, ale ja to przełknąłem. Zacisnąłem ząbki, wskoczyłem w inny kostium I się z tym pogodziłem. Ja teraz już odgrywam tą, tą, tą inną rolę życiową. Nie mogę tak po prostu pozwolić sobie na takie chlipanie, na takie tęsknienie, na takie jakieś użalanie się. Ja staram się od tego stronić, ale są momenty, kiedy mnie to łapie, no bo przecież co? Przecież ten ktoś jest człowiekiem. On ma serce, w jego żyłach no płynie krew. Więc nawet takiemu człowiekowi, który jest mocno skoncentrowany na innych zadaniach życiowych, też czasem zdarza się chwila słabości, tęsknoty i tego, że to jakby serce mu tak się odezwie, przemówi, tak sobie coś tam pomyśli, pomarzy, powzdycha, ale stara się mm, nie robić tego dużo, bo, bo, bo jakby mu to nie służy. Nie, niedobrze się w tym wszystkim czuje. No dobrze. I ostatnia grupa. Co odnośnie tęsknoty w tej relacji? Czy ta osoba tęskni? Ale tu jest dużo smutku. Bardzo taki mm, trudny czas, rozłąki, takiej kwestii jakby przeciągania się czegoś, coś długo już trwa. Smutno mi bez ciebie i tak, taki chłodek czuję, takie, mm, takie zagubienie, bardzo dużo takich, e, takiej nostalgii, takiego poczucia samotności. No, dużo myśli, rozpamiętuję, tęsknię. Nie wiem, czy wy macie jakieś swoje, albo to zdjęcia, albo jakieś, on tak, on sobie tak przypomina, to są jakieś takie ważne zdjęcia, ważne, nie wiem, zdjęcia, portret, coś, taki obraz wasz przed oczami i niewypowiedziana jakaś informacja, wiadomość od tej osoby. On wie, że tego nie, nie powiedział i tego nie powie, no nie zamierza tego powiedzieć, tak jakby to stanęło, zostało w nim i tęskni za tobą. I e, też tu jest takie, takie poczucie smutku i nie wiem w ogóle, co ja mam zrobić z tym wszystkim, jaką tutaj, e, jak się odnaleźć, którą z dróg wybrać i tak naprawdę to ja nie, nawet nigdzie się nie spieszę. Ja nawet nic nie robię, nie zamierzam się tutaj jakby, tak jakby stanął, zatrzymał się i tak tu jest taki mm, przeciągany ten, ten moment właśnie tego, tego smutku, tak jakby ta, ta żałoba po, mm, po tym, co się wydarzyło pomiędzy wami, ona, ona trwa już dosyć długo i ta osoba mm, Nie przyspiesza jej, tak jakby nie zamierza, mm, nie zamierza się tego jakby pozbyć na siłę. Niech sobie to tak swoimi siłami idzie i tak naturalnie, żeby to w sobie ten proces, jak, no ten takiego godzenia się, tego odnajdywania się w tym ciemnym lesie, który jest zimny. Przerażony jestem czasem i w ogóle nie wiem co. Ale to jest takie bardzo emocjonalne, to jest ktoś, człowiek e, wrażliwy, e, delikatny, o takim, mm, o takim sercu, e, które wszystko chłonie, wszystko tak do siebie przyjmuje. I tak jak to, mm, to przyjąłem, to tak mm, ja nie umiem teraz tak tego dosłownie z siebie wypuścić, jakoś się tak pozbyć i on się tak zamknął się w takiej, w takiej bańce dosłownie mydlanej i tak w tym siedzi. Ta bańka tak się, tak się unosi, tak fruwa tutaj na wietrze i tak jakby on, on się tak zagubił, pogubił i tak tu jest taki brak koncentracji w ogóle na innych aspektach życiowych, tylko właśnie na tym, co, co się wydarzyło pomiędzy nami, co się stało, jak to się zatrzymało, jak to się zadziało, no tęsknię. Jestem z tym wszystkim smutny, nieszczęśliwy, samotny i trwa to już dosyć długo. Może jeszcze tak potrwać, ale w ogóle nie obchodzi mnie ta, mm, ta kwestia czasu. Ja sobie tutaj daję ten czas na to jakby leczenie, regenerowanie się w naturalny sposób. Pamiętam Ciebie i um, jest, jest taka coś takiego, co Wy macie, albo ten ktoś ma coś od Was, albo takie Wasze wspólne i to jest dla niego mm, takie drogocenne. Może to być jakaś, jakiś drobiazg, jakiś przedmiot, rzecz, albo no nie wiem, coś takiego, ale też niektórzy jakby mieli jakieś zdjęcie. Może być jedno, może być wiele, ale utknęło mi, dosłownie mam go przed oczami, albo gdzieś zaglądam, gdzie Cię widzę, gdzie mogę Cię zobaczyć, ale to, to tu jest takie, takie totalne rozbicie emocjonalne w ciszy, w takiej, w ciemnym lesie po prostu jestem, stoję i nie wiem nawet, gdzie jest droga, nie wiem, gdzie iść, którędy iść, w zasadzie to po co ja mam iść? I tak sobie chodzę w kółko, może nawet błądzi wokół jednego drzewa, może chodzić i no i tak nie widzi tego sensu, ale to jakby mu już na niczym nie zależało, bo, bo tutaj y, może się zakończyła, może jest jakaś trudna sytuacja w relacji, która była bardzo ważna dla tej osoby, I jakby jak już teraz tego nie ma, nie może być, to już nic mnie nie obchodzi. I to jest takie, jakby wszystko inne już zupełnie straciło sens. No, to jest takie, na to trzeba uważać, bo, mm, bo też trzeba zwrócić uwagę, czy ta osoba też jakby nie potrzebuje mm, jakiegoś, nie wiem, wsparcia, takiej pomocy duchowej z waszej strony, no to też jakby możecie sobie to prze, przemyśleć, czy w jakiś sposób można tego kogoś tak mu wstrzyknąć tak trochę takiej energii, że hej, okej, ale wstań, ale idź, ale wyjdź z tego ciemnego lasu, no bo martwię się o ciebie. Bo tu naprawdę jest taki smuteczek. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.